Ciągle mówię o ograniczaniu chemii w rolnictwie, dlatego dziś chcę Wam dać jeden bardzo konkretny argument, który pokazuje, dlaczego naprawdę warto na chwilę zatrzymać się i spojrzeć na ten temat szerzej. Prawda bowiem jest taka, że Wy, rolnicy, należycie do jednej z najbardziej narażonych grup zawodowych, jeżeli chodzi o codzienny, długotrwały kontakt z różnego rodzaju toksynami. Macie z nimi styczność regularnie, zarówno przy przygotowaniu cieczy roboczych, podczas wykonywania oprysków, przez wdychanie oparów oraz pyłów, a także poprzez żywność, którą sami produkujecie, co w oczywisty sposób zaczyna wpływać na funkcjonowanie waszego organizmu. Z czasem pojawiają się problemy, które wielu z Was zna aż za dobrze. Przewlekłe zmęczenie, stany zapalne, bóle głowy, zaburzenia hormonalne i jelitowe, spadek odporności czy coraz gorsza regeneracja. I nie jest to kwestia przypadku. Organizm, który przez lata musi neutralizować toksyny i jednocześnie funkcjonować pod stałą presją stresu, w końcu zaczyna się sypać. Dokładnie tak samo jak gleba przeciążona chemią traci swoją żyzność, odporność i zdolność samoregulacji. Zwróćcie uwagę na to, że to, co niszczy potencjał waszego plonu w polu, bardzo często uderza również w wasze zdrowie i to nierzadko ze zdwojoną siłą. Właśnie dlatego zmiana nie może polegać na dokładaniu kolejnych rozwiązań, które mają Wam jedynie pomóc łatać skutki, ale musi zacząć się od świadomego usuwania tych czynników, które dzień po dniu realnie szkodzą zarówno glebie, jak i Waszemu własnemu organizmowi. Kiedy zaczynacie ograniczać chemię, odbudowywać biologię i opierać produkcję na naturalnych procesach, gleba zaczyna pracować stabilniej, rośliny stają się bardziej odporne, a Wy przestajecie codziennie dokładać sobie obciążeń, które po cichu, lecz systematycznie niszczą zdrowie. I właśnie w tym miejscu dochodzimy do sedna, bo zdrowe gospodarstwo i zdrowy rolnik nie są dwoma odrębnymi tematami, lecz jednym procesem opartym na tych samych decyzjach i niosących te same konsekwencje. Skoro więc mówimy o tym samym mechanizmie, warto spojrzeć na całość uczciwie i przyznać, że dokładanie chemii w produkcji bardzo często oznacza nie tylko coraz większe obciążenie gleby, ale również narastające koszty, które później ponosicie, próbując ratować własne zdrowie. I wtedy pojawia się pytanie, które każdy z Was powinien zadać sobie sam. Czy to naprawdę Wam się opłaca?